Dzień dobry Państwu. W prasie zagranicznej, na przykład w Wielkiej Brytanii, bardzo popularne okazuje się teraz być nowe, nowa fala, nowa moda na naświetlanie światłem L E D. Kolorowe światło, które skierowane na poszczególne części ciała może powodować terapię, leczenie zarówno u ludzi, jak i również u zwierząt. W Polsce na razie dopiero raczkuje i jest stosunkowo mało popularne, ale tutaj zacytuję między innymi Państwu artykuł z gazety brytyjskiej The Guardian, w której jest opis tej terapii jako bardzo taka rozwojowa terapia, również z szansą już istniejącą leczenia raka. I mówi się, że dosyć jasno wygląda perspektywa rozwoju tej dziedziny. Między innymi to światło lecznicze stosowane jest w anti-agingu, czyli w terapiach przeciwko starzeniu. Polega to na tym, że leżymy przez jakiś czas w, po prostu pod takim reflektorem, który na nas świeci i wypełnia właśnie tkanki skórne wpływem tego światła. Tutaj między innymi jest przede wszystkim podkreślany aspekt pozytywny, czyli nieinwazyjność tej terapii, ponieważ tutaj nic nam nie grozi. I jak podkreśla autor jednego z tekstów zagranicznych, jak wyjdziemy z gabinetu kosmetycznego, to nie będziemy straszyć innych ludzi naszym wyglądem. W każdym razie zadano tutaj pytanie w mediach, czy ta żarówka L E D jest naprawdę takim cudownym lekarstwem na wszystko, począwszy od trądziku po zmęczoną skórę. I w związku z tym, że również się mówi o tej terapii w kontekście nowotworów, więc tutaj prześledźmy przez chwilę to urządzenie, które stosuje się na przykład co tydzień przez trzynaście minut jako takie pulsujące światło. Oczy w tym czasie są zamknięte i mamy na sobie ubrane okulary. No również, jak Państwo zobaczycie na zdjęciach, te lasery są stosowane wobec psów. Poleca się je z tego powodu, że bardzo silnie oddziałują przeciwbólowo i tutaj weterynarze polecają właśnie jako taką nieinwazyjną metodę leczenia bólu.
No, zaletą te, tej terapii jest niewątpliwie to, jak pisze jeden z dziennikarzy, że przynajmniej możesz wyjść w ciągu dnia na ileś tam minut do gabinetu i przez chwilę się nie stresować. Leżymy jak na Saharze bądź na plaży i tak jakbyśmy się po prostu opalali. Także tutaj właśnie jeden z komentatorów mówi, że wprawdzie jest dosyć takim sporym sceptykiem, jeżeli chodzi o odkrycia naukowe i deklaracje tego przemysłu anti-agingowego i w ogóle przemysłu kosmetycznego, jeżeli chodzi o nowości, no to tutaj jednak trzeba stwierdzić, że możemy z całą pewnością zaryzykować taką terapię. Bez specjalnego problemu można tam bez jakiegoś zaczerwienienia czy bez podrażnień z niej wyjść. W każdej chwili z ulicy skorzystać bez jakichś specjalnych skierowań i widać w dosyć, no powiedzmy, krótkim tempie, że jednak jest poprawa wyglądu, stąd też ta terapia L E D została uznana za głównie istotną właśnie w terapii przeciwstarzeniowej. No pytanie jest, czy ta terapia jest faktycznie taka bardzo skuteczna i odpowiedź, powiedziałabym, że jest zachęcająca z tego powodu, że ci eksperci od L E D-ów uważają, że jest jedna główna zaleta tych lamp w przeciwieństwie do na przykład innych form, jak operacje kosmetyczne, czyli tutaj te L E D-y powodują samo generowanie się kolagenu i elastyny, przyspieszają procesy naprawcze w skórze, ale przede wszystkim właśnie powodują, że te główne podpory naszej skóry, jak kolagen i elastyna, będą produkowane w większej ilości, bardziej aktywnie przez organizm pod wpływem właśnie tych żarówek. Te żarówki nie, nie spowodują, że ta, ten kolagen i elastyna się będą produkować tylko w tym momencie naświetlania, ale w ogóle po prostu wzmaga to ich generację. Także w tym sensie rzeczywiście jest to pozytywne, ponieważ to są nasze własne, ten kolagen, kolagen i elastyna to są nasze własne substancje, które sam organizm wytwarza. To nie jest żadna obca substancja. I tutaj mamy kilka kolorów tych świateł. Między innymi Zaraz Państwu powiem, tutaj informacje są takie, że doktor Glenn Calderhead to jest człowiek, który jest powszechnie uważany za jednego z ojców chrzestnych terapii światłem o niskim poziomie L L L T, to jest tak zwana terapia Healight. Wykorzystuje się tutaj technologię diody elektroluminescencyjnej L E D, która dostarcza falę długości osiemset trzydzieści nanometrów w celu właśnie tutaj wpływania na funkcje komórkowe. Te diody L E D mogą być niebieskie, czerwone albo żółte. Niebieskie światła są używane do leczenia trądziku, zabijają bakterie. Z tego powodu, że te bakterie są przyczyną tutaj regulacji nadmiaru oleju. Czerwone światła z kolei będą stymulowały kolagen i elastynę, czyli właśnie takie dwa święte grale anti-agingu. Żółte światła będą nam pomagały w gojeniu ran i odmładzaniu, ale także właśnie w szczególności odradzaniu się takiej nowej tkanki na ranach i ponadto tymczasowo poprawiają krążenie krwi. Maszyna, która jest używana w tej technologii Healight, używa kombinacji czerwonych i żółtych świateł, które są ułożone w jednym jakby reflektorze oddalonym od twarzy piętnaście do dwudziestu centymetrów. I tutaj mówi się, że na przykład taki zabieg to jest trzynaście zabiegów. Tutaj mam podaną cenę w funtach trzysta pięćdziesiąt funtów, później podam Państwu te ceny polskie. I między innymi ta, ta terapia tutaj yy, zaczęta została przez pana Calderheada, który szkolił się w Wielkiej Brytanii jako patolog. Także zaczynał od takich dosyć poważnych problemów zdrowotnych i w którymś momencie jeszcze odwołam się do artykułu węgierskiego lekarza Endre Mestera, który był jakby pierwszym z takich liderów tej fotote-, fototerapii. Pod koniec lat sześćdziesiątych zaczął eksperymentować z wpływem laserów na raka skóry. I on z kolei opublikował artykuł, w którym powiedział, że udało mu się wyleczyć na przykład wrzody u pacjentów za pomocą czerwonego lasera.
Tak opowiada pan Calderhead, który jest teraz właśnie ojcem chrzestnym tej nowej terapii, o której dzisiaj mówimy. Innym takim tutaj pionierem tej dziedziny to był profesor Harry Wellan, neuro, neurolog z kolei, który pod koniec lat osiemdziesiątych pracował w laboratorium medycznym NASA i między innymi tam prowadzono badania nad niebieskim światłem do aktywacji chlorofilu na farmach hydroponicznych stacji kosmicznej. A więc NASA badała wtedy możliwe zastosowanie medyczne diod i opracowano następnie diodę czerwoną L E D, która działała przy długości fali sześćset trzydzieści trzy nanometry, a następnie opublikowano artykuł, który analizował wpływ tej właśnie czerwonej diody na tłumienie bólu i gojenie ran. I w związku z tym, no można powiedzieć, że dosyć takie waż-, poważne, poważne podwaliny ta terapia L E D owa miała, więc w końcu zawędrowała także do zwierząt. Dlatego mówi się, że jeżeli twoje zwierzę miało na przykład ostatnio jakąś operację, albo też cierpi na zaburzenia neurologiczne, albo po prostu ma zwykłą ranę, bo na przykład jakieś inne zwierzę je ugryzło, to spróbuj właśnie tej techniki highlight. Ta technika znana także jako po prostu terapia laserowa, <clears throat> przepraszam, może być tutaj pomocna zarówno w wydobrzeniu, jak i właśnie w takim doraźnym zapobieganiu bólom. Ten pan Calderhead w siedemdziesiątym szóstym roku pojechał do Japonii. Przypomnijmy, że Japonia, która teraz ostatnio wylansowała techniki leczenia wodorem, także tam okazuje się, że też jest takie właśnie źródło rozwoju tych L E D ów i terapii L E D owej. Calderhead pojechał tam na sześć miesięcy na taki urlop naukowy i tam poznał doktora Toshio Oshiro, z kolei wybitnego chirurga laserowego. I mówi, że był tak zafascynowany jego pracą, że po dwóch tygodniach zas-, zasugerował ten drugi, ten, ten Japończyk, żeby on tam został i studiował. I między innymi w trakcie jednego z zabiegów laserowych, gdzie starano się usunąć znamię na mostku u kobiety, on odkrył, że przypadkowo wyleczył u niej też neura-, neuro-, neuralgię po opryszczce. To były jakieś takie bolesne powikłania, które wpływały na nerwy. Więc Oni doszli do wniosku, że po prostu część tej energii świetlnej, której używali, przedostała się poza swój cel i przy okazji zaobserwowali działanie właśnie takie laserowe, którego wcześniej nie przewidywali. Więc w końcu przeszli od chirurgii laserowej do laseroterapii i mówią, że po prostu bawili się długością fal, fal i diodami L E D i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku wydali pierwszą książkę o tej technice, czyli tym L L L T. Tutaj dosyć długa historia całej tej sprawy dalsza. W każdym razie w którymś momencie pan Calderhead spotkał się też z dyrektorem generalnym Phototherapeutics, firmy, która produkuje systemy L E D pod nazwą Omnilux, i w końcu został dyrektorem klinicznym w tej firmie. Ta firma Omnilux pracowała nad między innymi czerwoną i niebieską taką właśnie lampą i pacjenci leczeni czerwonym światłem z powodu raka skóry były, byli leczeni na przykład na czerniaka na twarzach i zgłaszali się później, że skóra była w znacznie lepszym stanie. Natomiast kolor niebieski był używany do leczenia trądziku bardzo skutecznie i oni po prostu starali się oczywiście coraz bardziej tym wszystkim oddziaływaniom przyglądać. Cały czas zmieniali częstotliwość fal, ażeby przy okazji odkryć oddziaływanie odmładzające. Tu się okazuje, że osiemset trzydzieści nanometrów to była taka jakby magiczna liczba, która potem już właśnie weszła do tej terapii. Teraz ten Calderhead pracuje w Lutronic, suelskim produ-, produce-, firmie producenckiej z, z, z Seulu, która produkuje te sprzęty Healight. I sumując, ta terapia L E D pomaga na wymianie energii fotonowej. Każdy foton jest pakietem czystej energii bez masy i tutaj mamy po prostu przechodzenie energii, która przechodzi na zasadzie takich jakby ogniw i energii przekazywanej przez ogniwa. Dlatego też część skóry właściwej, która powoduje, że jest wytwarzany kolagen, będzie reagowała na to światło i kolagen po prostu będzie wytwarzany szybciej. Także mamy taki efekt realistyczny, kliniczny, bez uszkodzeń i nie ma tutaj ograniczenia tylko do pielęgnacji w skórze, ale także oddziaływanie terapeutyczne, na przykład w Australii okazało się, że fantastyczne jest działanie na oparzenia.
Mówi się cały czas też właśnie o oddziaływaniu na ból, na neurobóle, na przykład kulszowe, które znikały, kiedy była używana ta metoda naświetlania. No, trzeba powiedzieć tutaj jeszcze na koniec dodać uwagę pana Calderheada, który mówi, że tak do końca nie jest jasna przyszłość tej terapii L E D, ponieważ szpitale na zachodzie niezbyt chętnie inwestują w tą terapię. Między innymi przyczyną wstrzymania się z tymi inwestycjami, jak podaje Calderhead, było to, że te L E D-y bardzo często kojarzone były z typową terapią, właśnie nie terapią, tylko medycyną estetyczną, czyli z działaniem czysto estetycznym. I takie skojarzenie z estetyką spowodowało pewną niechęć, aczkolwiek on mówi, że można by się tej niechęci pozbyć poprzez ułatwienie zrozumienia ludziom, w jaki sposób te L E D-y działają. Mówi też, że w przyszłości może być stosowana ta technologia znacznie szerzej, może być używana na przykład do oddziaływania na układ mięśniowo-szkieletowy, co zresztą już jest zrobione, na urazy nerwów, a ostatnio nawet stosowano w urazach mózgu, takich jak udar mózgu. Dlatego tutaj hasło pana Calderheada było dołącz do rewolucji leczniczej. Przy okazji też pytano oczywiście o efekty uboczne, czy jakieś są, i on twierdzi, że nie ma praktycznie żadnych efektów ubocznych, że na, we wszystkich przypadkach, które widzieli, nie widziano po prostu tych efektów ubocznych. Ja jeszcze Państwu powiem tutaj dosłownie dwa słowa za chwileczkę jeszcze o tej terapii w Polsce. W każdym razie, sumując samą tą technikę Highlight, nie ma tutaj właściwie ograniczeń, kto może to stosować. Oczywiście, jeżeli ktoś ma jakąś szczególną nadwrażliwość na światło, to, to wtedy należałoby się zastanowić, a poza tym no, może z tego korzystać każdy. Mamy na przykład do dyspozycji domową maskę L E D, która się sprzedaje tutaj za czterysta trzydzieści funtów. Mamy możliwość skorzystania z tych terapii w gabinetach. I teraz idę do informacji o polskim, po, polskich terapiach. Możecie Państwo znaleźć w internecie informacje o światłoterapii z wykorzystaniem L E D. Tu właśnie przeczytamy, że jest jeszcze dosyć mało popularna, I też z tego powodu niektórzy trochę niepoważnie ją traktują. A tymczasem jest dostępna, daje nam pomoc w przypadku trądziku, wzmacnia porost włosów, działa przeciwstarzeniowo, zmniejsza widoczność blizn i rozstępów, działa przeciwbólowo, przeciwzapalnie, leczy łuszczycę, bielactwo, wspomaga gojenie ran, zapobiega jesiennej depresji i odmładza skórę. I jak Państwo zobaczycie na zdjęciach tutaj właśnie w polskich gabinetach, może być stosowana na przykład na kończyny. Trzymamy wówczas ciało pod lampą, na przykład nawet nieraz w odległości pięciu centymetrów odczuwa się trochę gorąca, ale przy okazji jest efekt odprężenia i relaksu. Także możemy zaraz potem przystąpić już do normalnego funkcjonowania. Mówi się, że te efekty nie przyjdą tak od razu, tylko po kilku zabiegach. Pomaga to nawet na takie dolegliwości jak rozstępy po ciąży i różnego typu takie właśnie zjawiska, ale także przyspiesza porost włosów. Na przykład mówi się, że włosy przestały wypadać, bądź też odrastają nowe, takie dosłownie jak u dziecka. Także no, poleca się właśnie w przypadku tych problemów z włosami. Również świeże blizny, także pooperacyjne możemy w ten sposób leczyć. Mówi się, że ta światłoterapia jest także bezpieczna dla dzieci i dlatego na koniec chciałam jeszcze zachęcić Państwa z tego powodu, że ogólnie wiadomo, że światło pomaga na nastrój, a szczególnie w okresie zimowym, także faktycznie być może, że jest to jakiś sposób na rozwiązanie naszych problemów i będziemy patrzeć, co się dalej będzie z tym działo. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.